Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Mój wkład na dzisiejszy odcinek to dwadzieścia trzy złote i przygotowałam takie zdrapeczki jak super linie z numerkiem czterdziestym, trzydziestym ósmym, trzydziestym szóstym i trzydziestym oraz jedną owocową eksplozję z numerkiem szesnastym. Wszystkie zdrapeczki mam, mam nadrapane, nie ma żadnego pewniaka, nie ma żadnej linii. Zaczniemy sobie od zdrapeczki owocowej eksplozji. Przybliżymy, żeby było lepiej widać. I zaczynamy. Ananas, gruszka, figa, kiwi, truskawka, brzoskwinka i o, ostatni symbol arbuz. I arbuz robi nam linię. Super. Pierwsza zdrapeczka wygrana. Jeszcze w, grze, w grze szóstej. Jeszcze sobie zobacz, jejku, przepraszam, w grze siódmej. Tutaj nie. Tutaj nie mamy borówek. I jeszcze sobie sprawdzę. Figa by, była, arbuz był, awokado było, karambo było, banan był i arbuz był. Mamy jedną linię owocowej eksplozji. Zobaczymy sobie, co jest pod tą linią. I pod tą linią mamy, moi kochani, dziewięć złotych. No to super. dziewięć złotych. Jest dziewięć złotych. Tutaj. Dobra, super. Jeszcze sprawdzę sobie kontrolne. S S S, tak, to jest dziewięć złotych.
No i pięknie. Dobra, pierwsza zdrapeczka wygrana. Odkładam sobie na kupeczkę z wygranymi. Teraz przejdę sobie do, do drapania superlinii z numerkiem trzydziestym i patrzymy, co dalej. Popcorn. Popcorn jeden, drugi, trzeci, trzy popcorny, kości, kości tutaj i tutaj. Następnie mamy koronę, ale korony nie ma. Następnie mamy dzwon, dzwona nie widzę. Ptak, ptak jest tu na górze jeden, ptaszek jest tutaj, jeszcze tu, a jeszcze tutaj był krab. Dobra, następnie mamy łódź. Łódź, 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 łódź. Jest tutaj i tu i jeszcze tutaj. Dobra. Następnie mamy motylka, motylek na górze, jeszcze tu motylek i jeszcze tutaj. A jeszcze tu był ptaszek. Dobra. Kolejny symbol. Podkowa. Podkowa tutaj, tutaj i tu. Jejku, co ja drapię? Sakwa, przepraszam, nie podkowa, tylko sakwa. Już mi się symbole mylą. O, jakby tutaj wpadły monety, ale by rozróbę narobiły w tej zdrapce. Tu jeszcze była, o, był popcorn. No, dawać, dawać te monety. Następnie mamy księżyc, gwiazdka. No, wszystko dają, żeby tylko ominąć i nie było żadnej linii. Cwaniaki w tym lotto. I tęcza. Ale tęcza linii nam nie tworzy, więc ta zdrapeczka jest pusta. T R, tak, pustak. Na kupeczkę z pustakami. Kolejna zdrapeczka z numerkiem trzydziestym szóstym. Dobra. Tutaj też żadnej linii nie ma. Serduszko.
Serduszko jest. Dobra. Kolejny symbol. Lody. O, lody, kochani, robią drugą li- yy, pierwszą linię mamy. Lody robią nam linię, ale super. No tu mamy już zdrapkę wygraną. Fajnie, bardzo się cieszę. Jeszcze lody mamy tutaj. Jeszcze mamy tu. Dobra. Kolejny symbol. Sakwa. Sakwy nie widzę. Kości. Kości mamy tu. Kości są tutaj. Kości, kości, kości jeszcze są tu na samym dole. Dobra. Następnie mamy tęczę. Tęcza jedna i jedyna. Nie ma już nic. Czapka. Jeszcze tu korona była ominięta. Czapka, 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 czapka jeszcze jest tutaj. Dobra. Kolejny symbol. Pan słoń. Słonika mamy tutaj i słonik jest tu na samym dole. Dobra. Kolejny symbol. Leżak. Leżak jeden tutaj i tutaj. Leżak. Jeszcze tutaj i tu. Dobra. Leżaczki zdrapane. Kolejny symbol to balony. Balony na samej górze. Baloniki jeszcze tutaj. Tu. Troszkę tych baloników jest. Dobra. Kolejny symbol. Motylek. Motylek tutaj i tu na dole. I ostatni symbol klapki. O, klapki dają drugą linię. Mamy, mam dwie linie. Normalnie super. Dwie linie w tej zdrapeczce. Jeszcze tutaj są klapki. I tutaj. No i to tyle. Dobra, super. Dwie linie. Jeszcze sobie tak sprawdzę. Wiatraka nie było. Rowera nie było. Ptaszka nie było. Cytrynki nie było. Ptaszka nie było, nie było, nie było. Dobra, no tu mamy tutaj tak, jedną linię. Tu. I druga linia, gdzie ona była? Tutaj. Dobra, sprawdzamy.
Sprawdzamy i tak. Pod tą linią kryje się pięć złotych i pod tą drugą linią kryje się pięć złotych. Mamy dziesięć złotych wygranej. Kontrolne R R potwierdzają. Dobra. Dobra. dziesięć złotych. Na kupeczkę z wygranymi. Teraz wezmę sobie super linię z numerkiem trzydziestym ósmym i drapię. Mamy wiatrak. Wiatrak jest jeden tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Lody. Lody jedne tu, tutaj i jeszcze są tu i tutaj. Dobra. Kolejny symbol popcorn. Popcorn tutaj, tu, tu. Dobra, super. Następny symbol łódź. Łódź na samej górze. Tutaj jeszcze jedna łódź. Tutaj, tu i tutaj na samym końcu. Dobra. Kolejny symbol to klapki. Klapki są tu. Kolejno mamy kwiatuszka. Kwiatuszek jest tutaj, jeszcze tutaj i tutaj. Dobra. Następny symbol serduszko. Serduszko jedno, drugie. Dobra. Kolejny symbol gwiazdka, ale ja jej nie widziałam. Ptaszek. Ptaszek jest jeden. Dobra. Kolejny symbol arbuz. Arbuz jeden i drugi. I ostatni symbol to cytrynka. Cytrynka jest jedna tu na samym dole, ale linii nam nie tworzy. Zdrapka się chyba okazuje pusta, tak? T L Y na kupeczkę z pustakami. To tutaj. Dobra. I ostatnia zdrapka z numerkiem czterdziestym i zaczynam. Krab jest jeden, drugi, trzeci i tutaj czwarty. Dobra, następnie pani Biedronka. Pani Biedroneczka jest tutaj. Kolejno mamy pana słonia, ale pani, pana słonia nie widzę. Rower. Rower jest tu. Jeszcze tutaj, tutaj i na samym dole mamy rower. Dobra. Kolejno parasol. Parasolka tylko jedna. Leżak. Leżaka brak. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tutaj na górze. I tutaj. O, już myślałam. I tutaj. Dobra. Następny symbol dzwon, ale dzwona nie ma. Motylek. Motylka brak. Popcorn. Popcorn jest tutaj i tutaj. I ostatni symbol korona. Korona jest, ale linii nam nie tworzy. Czyli zdrapka pusta. Tak. Sprawdzę kontrolne. N, Y. Zdrapka pusta. Dobrze. Zrobię sobie szybkie podsumowanie. Tutaj są zdrapeczki puste, a tutaj mam zdrapeczki wygrane. I jest tu jedna super linia, która dała dziesięć złotych z numerkiem trzydziestym szóstym i owocowa eksplozja z numerkiem szesnastym dała dziewięć złotych. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Tutaj tak sobie to jeszcze wezmę. Tak. I zapraszam na kolejne odcinki. Życzę miłego dnia, wieczora, popołudnia. Do zobaczenia. Pa, pa!